Siemanko, ja jestem Benek i witam was na kanale Technokrata. A nie, to jest akurat Wild Rift, ale możecie też wbić na mój kanał Technokrata, właściwie to mój główny kanał technologiczny, ale my dzisiaj gramy sobie następny poradnik do TFT. Jak oglądaliście mój poprzedni, niestety dałem ciała. Zrobiłem to, o czym was często przestrzegam, czyli słabe egzekwowanie kompozycji. Wszyscy się rzucili na Poppy, ja sobie wezmę łezkę. Słabe egzekwowanie kompozycji, po prostu chaotycznie budowałem na początku kompozycję, dlatego na samym początku gry bardzo mocno dostałem. No i potem już ciężko było z tego wrócić, nawet jeżeli pod koniec gry zbudowałem całkiem spoko już kompozycję, która jakoś się broniła. No i jeden przegrany mecz i odpadam niestety, więc obejrzyjcie tamten odcinek, żeby zobaczyć, jak nie należy grać, jak nie należy egzekwować kompozycji. Bo to jest właśnie odcinek o egzekwowaniu kompozycji, czyli zakładam sobie, że chcę grać czarodziejki, czarodziejów, właściwie nie czarodziejki, no czarodziejki też. Chcę zdobyć jak najszybciej Poppy, która będzie bronić moich
Jak się nazywasz?
damage dealerów i to jest ta zasada, którą podawałem wam w dwóch czy nawet trzech pierwszych odcinkach tego poradnika, gdzie mówiłem, że podstawa to jest tank z przodu i damage dealerzy jakby na plecach. Z przodu stoi tank, trzyma wszystko, trzyma. Tutaj macie dobry przykład, jak to się rozgrywa, choćby na tych minionach. Będzie stała Poppy i zbierała na siebie wszystkie obrażenia, bo ona jest twarda, jeszcze tą stakuje sobie tą tarczę, a ta mała Zoe tutaj sobie ich wszystkich bije, bo ma mocniejsze czary, mocniejsze uderzenia i tak dalej, i tak dalej.
Poszczęściło mi się. Następnym razem mnie dostaniesz.
Niestety strasznie słabe itemki z pierwszej rundy, strasznie słabe. Strasznie słabe też postacie nam dropią. Jestem niezadowolony, tylko jeden itemek. No właściwie nie jeden itemek, tylko nawet jedna postać. Będziemy chcieli sobie zbudować silną Poppy. Zaraz jej możemy wrzucić tego Rabadona. Czy wykorzystać pomoc Neeko tak szybko, na tak wczesnym etapie? I tak, i nie. No fajnie, mogłoby się to nam przydać. Jest i Ahri. To też fajną mamy już taką kompozycję trzech czarodziejek gwiazd. Niestety, jak widzicie, żadnego poziomu numer 2.
Mógłbym z tego zbudować Serafina, którego później wrzuciłbym na Syndrę, jak się pojawi. Tak, to tak zrobię. Nie wiem, kusi mnie, żeby tą Poppy ulepszyć, ale na razie sobie jeszcze będę to trzymał do późniejszej kompozycji. Przegranie jeszcze na samym początku. O, tutaj jest praktycznie to samo, co u mnie, tylko że mocniejsze. Ta Poppy wytrzymuje więcej obrażeń magicznych. A, niestety dostała postać, która dostać nie powinna. Bo dostać powinna tutaj zdecydowanie ta Zoe. No jak widzicie, ta Poppy level drugi robi robotę, więc jakbym ją ulepszył, no to jakoś bym się wybronił. Okej. Więc mamy taką sytuację. Rzucę sobie jednak tą mordę tutaj. Ta morda będzie mi bronić. Dzięki temu Poppy dostanie aż 125 dodatkowego pancerza, więc obrażenia fizyczne są nam niestraszne. A nie wiem, jaka pierwsza z postaci miałaby fajnie tego Serafina wykorzystywać. Na pewno ten Serafin jest konieczny na Syndrze w późniejszych etapach gry, więc no właśnie w Synderkę celuję. Mam nadzieję, że ją dostanę. Może się okazać, że jej w ogóle nie dostanę. Dobra, ten mecz był wygrany już na samym początku, ponieważ no Poppy zaczyna robić robotę na swoim drugim levelu. Pomimo iż tego, iż jest tankiem, ona mocno bije. Jest bardzo fajną postacią, jeszcze nie dotkniętą żadnymi nerfami. Ech, co ja bym tu sobie mógł zrobić? Mógłbym sobie wprowadzić tego Twisted Fate'a, sprzedając sobie, ale tego nie zrobię. Zostawimy, pobudujemy sobie to eko, żeby już może w następnej rundzie je mieć. Tą rundę nawet jak przegramy, to z tragedii nie ma, bo przed rotacją spadniemy niżej. Spadnięcie niżej przed rotacją ma ten plus, że mamy dostęp do lepszych itemków. A tutaj niestety na plecy nam wjedzie ten o, było blisko. Powinienem to wygrać, ponieważ jak widzicie, Poppy jest twarda, jeszcze jest wspomagana przez Zoe. Ta kompozycja, którą mieliśmy na początku, teraz dała nam zwycięstwo. O tyle cenne jest wygrywanie na takich kolesi we wcześniejszych etapach, że oni sami nie budują eko wtedy. Sami nie budują tej przewagi Power Strike'a, czyli wygranych pod rząd. Tutaj jak widzicie mamy Syndrę.
Syndrę, która by nam się przydała, ale niestety została wzięta. Tak podobnie jak kropelka i pałka została wzięta. Dlatego my weźmiemy sobie Ahri, ale nie ze względu na to, że chcemy Ahri na drugim levelu, chociaż to też jest fajne, ale bardziej ze względu na to, że ten itemek przyda nam się na naszej Poppy. Na razie niestety nie będę go mógł jej wrzucić z tego względu, że no zamieni się w jonową iskrę w połączeniu z tym płaszczem na odporność magiczną, ale w późniejszej kompozycji jak najbardziej. No i jak widzicie tutaj bardzo tanio możemy sobie zrobić takie ulepszenie. Nie wiem, kogo tu wprowadzić tak naprawdę. Czy ten Twisted Fate będzie lepszy, czy ta Caitlyn. Wydaje mi się, że tutaj, że może Caitlyn, jak wystoi do końca gry, nie wskoczy na nią żaden. Bo Twisted Fate na razie nam nie daje tego, co najbardziej byśmy chcieli, czyli Power Strike'a czarodziejów. To jest coś, co byśmy chcieli, ponieważ cała nasza kompozycja zyskuje moc, więc nasi tankowie, tancy, <laughs> w ogóle co za polski język, zyskują pancerz, ponieważ wszystko tutaj, wszystkie moce, umiejętności skalują się tak naprawdę z mocą, więc bardzo niewiele postaci bazuje na czystym ataku fizycznym. Większość postaci jednak bazuje na ataku magicznym. Jak widzicie, taka Caitlyn, taka Ahri, taka Zoe, nawet taki tank Poppy bazuje na magii, na mocy tak naprawdę. Nawet taki Mordekaiser bazuje na mocy, więc no sprawa jest stosunkowo prosta. Następny mecz, też fajnie byłoby go wygrać. Koleś jest dobry, jest tylko niewiele gorszy od nas i ma przede wszystkim no tą z astralnym, nie z astralnym, tylko z... O, jakby chociaż raz się udało strzelić. O, niestety. Fatalnie. Ale bardzo ładnie. I tak wygraliśmy. I to jest spoko, bo tutaj spadek nam zupełnie nic nie daje na tym etapie gry. Mamy już jakby naszego strajka, czyli już dostajemy dodatkowe punkty za każdy wygrany mecz. No akurat jesteśmy w takim punkcie meczowym, gdzie gramy sobie na potworki. To jest spoko, zawsze to jest taki moment odetchnięcia. To jest też ważne, żeby tego nie przegrać. Zdarza się to, można mieć za słabą kompozycję i przegrać w tym momencie.
O, tutaj na pewno będzie lepszym wykorzystaniem tego, jeżeli wrzucimy tego Eza i na niego wrzucimy ten, a on nawet nieźle bije. On nie bije może tak mocno, ale raz, że bije obszarowo, a dwa, że na pewno będzie szybciej. O kurczę, on nie będzie tego szybciej stakował. Przynajmniej niewiele szybciej niż ta Caitlyn. Ale to mi wszystko jedno, no ja chciałbym tak naprawdę jak najszybciej tą kompozycję zmienić. Okej.
Goń światło, a się sparzysz.
Dobra. Mamy kilka rzeczy, które już chcemy tutaj na gotowo ulepszyć. Po pierwsze, ta Ahri zostanie sprzedana. Niestety. Tylko po to, żeby Poppy dostała smoczy szpon. Mamy kolczą kamizelkę, która jest jak najbardziej fajna. Tylko na chwilę obecną nie chcę budować Archangela, chociaż on jest fajny. Jeżeli długo nie dostanę drugiej kolczej kamizelki dla Poppy, zbuduję tego Archangela. Natomiast na chwilę obecną nie będę tego robił. O, nasza Zoe została ukradziona, ale całe szczęście na tyle, że zdąży rzucić swój kamyczek. Pytanie, kogo zastrzeli Caitlyn. Caitlyn tutaj straciła. No i pięknie. Jak widzicie, jaka twarda ta Poppy, zwłaszcza teraz w momencie, kiedy ma tego smoczego szpona, to jest o 50% obrażeń magicznych mniej. Okej, i mamy Zoe na level. Kupimy sobie tego Eza na wyższy level zawsze, jeżeli by nam się nawet udało takiego Eza w międzyczasie zbudować. Cały czas niestety mam podobną sytuację jak w grze poprzedniej, którą tak sromotnie przegrałem, a mianowicie nie dostaję postaci, na których mi zależy. Nie dostaję czarodziejów, nie dostaję czarodziejek gwiazd. No i to znowu zaczyna wyglądać niebezpiecznie, ponieważ ktoś może zbudować silniejszą kompozycję. O, teraz walczymy z teoretycznie silniejszą ode mnie. Nawet praktycznie koleś ma świetne itemki na... O, ona mnie wysadziła po prostu. To jest nie do pojęcia, co tutaj się wydarzyło. Koleś mnie wysadził. Te obrażenia tutaj, jak widzicie, to jest ostrze nieskończone. Ja, to jest... O, uff. No i co z tego, że miałem popis z super pancerzem, jak dostałem z itemkę, który ten pancerz zmniejsza. Takie życie. No i z mojego Power Strike'a nici straciłem teraz. No ale Eko cały czas buduje. Ten koleś już ma Eko. Większość tutaj w tej rundzie jednak to Eko całkiem mądrze buduje. I no może się okazać, że nie będzie to jakaś łatwa, łatwa rozgrywka. Już myślę, że w następnej rundzie sobie wbiję następny level. Cały czas żałuję, że nie mam. A tutaj są sami infiltratorzy, którzy robią wjazd na moje plecy.
Jak widzicie, z przodu została jedna tak naprawdę postać, która jest... No i bardzo śmieszna kompozycja oparta o samych infiltratorów, ale widać, że diabelnie skuteczna. Jestem już sporo dostałem w dwóch ostatnich rundach. Teoretycznie spoko, bo dostałem przed rotacją. Tutaj bardzo bym chciał tego Vel'Koza. Pytanie, czy będzie mi dane go wziąć. Jak nie, no to weźmiemy sobie pancerz. Ale ja chcę... O, jednak udało się Vel'Koza. Pancerz na Poppy, ale na razie nie. Na razie wprowadzamy tego Vel'Koza. I budujemy kompozycję już 4 czarodziejów, która nam da plus 40 mocy zaklęcia. Ale dążymy do tych 6, żeby tej mocy było plus 75. Kiedyś łatwiej się grało tą kompozycją, dużo łatwiej, z tego względu, że dostawało się... Okej. No to teraz jest dylemat. Dobra, wrzucę tą Maldę. Niech będzie jeszcze ten obrońca. Neko. Pójdziemy w czarodziejki gwiazd. Zobaczymy, co z tego będzie. Rzucimy Syndrze tej. Niestety zabolało. Zoe level 3 nas wysadziła. Ojej, chyba trzeba już nie popełniać błędów poprzednich kompozycji. I co mogę zrobić?
Czekałem na to.
Troszeczkę zmarnowałem swoje eko. Czy mi to coś da? Nie wiem. Może bym zbudował. Tak naprawdę nie wiem co. Widzicie, moja kompozycja na chwilę obecną słabo się sprawdza. Znowu mnie wysadził. Znowu mnie wysadził. Jest źle. Znowu zaczynam przegrywać. Nie chcę przegrać następnej gry z tego względu, że spadnę do platyny 2. Nie po to sezon się kończy za chwilę, żebym ja był wtedy w platynie. Czarodziejki gwiazd. O, tak, dobra. Dobra.
Okej. Zraszujemy sobie siódmy poziom i będziemy grali czarodziejkami gwiazd i czarodziejami. Zobaczymy, co nam to da na chwilę obecną. Jak widzicie, nawet tutaj teraz nie, różowo nie wygląda granie z tymi potworami. Dostałem naprawdę dość mocno.
Poszczęściło mi się. Następnym razem mnie dostaniesz.
I dostałem zaledwie jeden i to słaby item. O, jestem z tego bardzo, bardzo niezadowolony. Dobra, zagrajmy takie rozstawienie klasyczne. W ten sposób. Strasznie mało drugich leveli. Same levele numer 1 i to jest bardzo niedobra sytuacja. Ojej. O kurczę, widzicie tego Darka? Koleś jest tak twardy. Mógłby poskakać praktycznie po wszystkich moich postaciach, bo miałem miękkie postacie. Dobrze, że zginął, zanim zdążył to zrobić. Ojej. Widzicie, nieciekawie to wygląda. Cały czas nie dostaję postaci, które bym chciał, które by miały zadawać obrażenia w mojej kompozycji. Czemu ten Vel'Koz praktycznie nic nie zadał? Sprawdźmy, gdzie tutaj jest ewentualny Blitzcrank. O kurde, co to jest za potwór? Właśnie zawsze mam tak, że jak zaczynam, wygrywam i dostaję takie postacie, które no właśnie,
To koniec twojej.
które już mogą mi dawać jakąś nadzieję, dostaję wtedy mecz z najlepszym kolesiem na mapie. Strasznie dostaję w tym meczu. No i trzeba jakoś ratować kompozycję. No, w takich sytuacjach najczęściej jest panika na zasadzie raszujemy poziom do przodu.
Wybacz, zaczyna się w piętach.
Jest szansa zbudować Poppy level 3. Muszę jeszcze chwilę wytrzymać. Nie wiem, czy budować na niej tego anioła stróża. Raczej nie, raczej będę chciał wytrzymać do tego Thornmaila. Wrzucimy temu Vel'Kozowi to. Dałam to szybkość ataku 30%, to zawsze coś. Niestety ból mam niesamowity, że nie mam tych postaci swoich. O, tutaj jak widzicie wskakują nam na twarz z tyłu.
Nie trać nadziei.
No i jest to nie do wygrania.
Łowy są binarne. Zabij lub daj się zabić.
No dobra, tutaj mamy szczęście w nieszczęściu, czyli... Dobra, potrzebujemy Thornmaila dla tej Poppy. Nie wiem, czy to jest dobra decyzja, czy nie lepiej było wziąć łezkę dla Syndry. Syndra jest sama, pojedyncza. Poppy może będzie na levelu trzecim, więc zawsze ten Thornmail zrobi robotę. Oj, jest źle, jest źle wam powiem. Oni wszyscy są dobrzy. Mają dobre postacie, wszystko im wydropiły. Ja nie wiem, co jest ze mną nie tak. Jaką ja kompozycję gram. Co ja nie tak gram w swojej kompozycji?
Niechaj spróbują mnie powstrzymać.
O, jest jeszcze Soraka, też na nią należy zwrócić uwagę.
Gdzie jestem potrzebna?
Okej, czekaj. O, tak sobie składamy itemki. Kupujemy jakąś postać. Dobra. Poppy ma już ten swój pancerz. Trochę więcej wystoi. Tutaj ratujemy się, budując zapasową kompozycję mecha, ale nie mamy Anki. To wszystko widzicie, tu masz 4 postacie level pierwszy. Jak ja mam wygrać z kolesiem, który ma 3 postacie level trzeci?
Gwiazdy, wysłuchajcie mnie.
To jest niemożliwe. Jeszcze jakby ta Poppy może dostała. No niestety, no. Koleś ma zaledwie 5. level, ale jak widzicie, on szedł w typowo raszowanie poziomu postaci, co mu się opłaciło w tym momencie. Ja nie wiem, wczoraj grałem dwie gry i już
Gwiazdy spiskują przeciwko tobie.
nie miałem jakichś wielkich nadziei na wygraną, a udało się.
Nie przejdę.
O, Soraka.
Gwiazdy spiskują przeciwko tobie.
Zawsze coś. Nie wiem, ile ten Vel'Koz nam zadaje. No, ten Vel'Koz, dobra, to... Nie wiem, szczerze powiedziawszy. Dobra, zróbmy ten... Potrzebuję tych obrażeń. Potrzebuję ich po prostu. Nie ma szans, żebym ich nie potrzebował. No, szkoda, że weźmie ten, to jest... Ojej.
Życie.
Cały czas przegrywam. Chyba muszę teraz już zrobić to, co w takiej sytuacji się robi, czyli no, poszukać tych leveli.
Ta moc wykracza poza twoje rozumowanie.
Poszukać tych postaci wyższych leveli, po prostu raszując nasz ten. Zobaczymy, jakie itemki tutaj jeszcze dostanę. Ojej, wszystko podostawało nerfy. Jedno mniejsze, drugie większe i potem tak to się gra. Nie chcę skończyć na ostatnim miejscu.
Gwiazdy, wysłuchajcie mnie.
Wierzycie mi, nie? Ta Soraka jest spoko, ona na przykład takiej Poppy dużo pomaga, jeżeli ją uleczy kilka razy. No i jak to jest... Kiepsko to wygląda z itemami. Nie wiem, na jaką postać nawet je wrzucić. Wrzucę ją na Neko. No i dobra, i teraz ulepszymy sobie to do tego poziomu. Tak. Tak zrobimy. Zrobimy tak i tak. Nie, nie, nie w tej grze. W tej grze zrobimy tak. Sprzedamy tych. Nie idziemy już w mecha. Zrezygnujemy z takiej kompozycji. Jeżeli w ogóle przeżyję to. Przeżyję tą kompozycję.
Za żywych.
I ten mecz.
Nie trać nadziei. Życie.
Co on ma tyle tych postaci? A.
Gwiazdy spiskują przeciwko tobie.
No i co, nawet nie zdążyłem.
Za żywych.
Strasznie przegrywam te ostatnie mecze. No i spadłem do zasłużonej przeze mnie platyny. A, jestem załamany po prostu. Zdegradowano platyna 2. Tragedia po prostu, tragedia. Dziękuję wam za dzisiaj. Zapraszam do następnego meczu, bo to jest po prostu masakra. Dwa mecze przegrane pod rząd i to na tak tragicznych miejscach. Cześć.